Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś kolejny pomysł na przepyszną i prostą w przygotowaniu sałatkę. Sałatka z tortellini, którą bardzo lubię i często robię, dlatego dzielę się przepisem. Dokładną listę składników wypisałam również pod filmem. Składniki, jakie użyję do przygotowania sałatki, jest to tortellini, które podgotowałam. Oczywiście smak jest dowolny, ja mam akurat tortellini z serem. Szynka konserwowa pokrojona w drobną kostkę, około 15 dkg. Następnie kolejny składnik to również pokrojony por. Wcześniej go lekko sparzyłam, nie był zbyt ostry. Ser żółty pokrojony w drobną kostkę, u mnie ser salami. Jedna czerwona cebula i tutaj mam taką marynowaną cebulkę ze słoika, można ją pominąć, jeśli ktoś nie lubi. I kukurydzę, dodałam również czerwoną fasolę. No i to są wszystkie składniki, bardzo proste, tak jak widać. Dodaję jeszcze oczywiście majonez, około 3-4 łyżki. No i trzeba przyprawić sól, pieprz. Teraz wszystkie składniki delikatnie ze sobą wymieszam. Oczywiście musimy ją schłodzić w lodówce, aby wszystkie smaki się przegryzły. Jeżeli robimy na przykład na jakąś imprezę, można przygotować dzień wcześniej. Sałatka jest smaczna, bardzo prosta, polecam, naprawdę często ją robię i bardzo często wracam do tego przepisu. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.